Witam serdecznie w studio nagrań Dolnośląskiej Biblioteki Pedagogicznej we Wrocławiu. Zapraszam na film z serii Uczymy się razem. Tematem czternastego filmu dla czwartej klasy z przyrody jest życie w rzekach i jeziorach. Scharakteryzuję wody w Polsce. W Polsce woda występuje naturalnie na lądzie w formie rzek i jezior. Nasz kraj ma dostęp od północy także do morza, Morza Bałtyckiego. Wody śródlądowe dzielimy na stojące, na przykład jeziora, stawy, bagna, i płynące, na przykład rzeki, potoki, strumienie, kanały. Zaprezentuję warunki życia w wodzie. Ze względu na ruch wody rośliny i zwierzęta mają inne warunki życia. Najszybciej płynie woda w górnym biegu rzeki. W środkowym biegu woda płynie coraz wolniej, aż bardzo wolno woda wpada do morza w dolnym biegu rzeki. W morzu ruch wody zależy od pogody, ukształtowania dna oraz prądów morskich. Woda w jeziorach i stawach nie porusza się, a fale na tafli wody tworzone są od porywu wiatru. Zwierzęta w jeziorach mają najspokojniejsze warunki do życia. Przedstawię życie w polskiej rzece. W górnym biegu rzeki, gdzie woda płynie szybko po nachylonym terenie, z góry na dół, dno jest kamieniste. Mchy to jedyne rośliny, które mogą żyć na kamieniach. Pozostałe rośliny byłyby wyrwane przez silny prąd. W górnym biegu rzeki żyją pstrągi i łososie. Środkowy bieg rzeki jest bujniejszy w organizmy żywe. Dno oprócz kamieni ma żwir i piasek, dzięki czemu mogą żyć rośliny całe zanurzone w wodzie, na przykład moczarka, wywłócznik i rdestnica. W wodzie unosi się plankton, czyli drobne organizmy, które nie mogą przeciwstawić się sile prądu rzecznego, więc płyną wraz z nim. Należą do planktonu między innymi bakterie i bezkręgowce. W wodzie mogą pływać kijanki, młoda postać żaby, pijawki i ślimaki, a przy dnie raki oraz larwy komarów i ważek. Coraz więcej rodzajów ryb pływa w rzece. Są to brzana, okoń i świnka. Koryto dolnego biegu rzeki jest szerokie, dzięki czemu woda płynie wolno. Dno stanowi piasek i muł, dlatego woda nie jest tak czysta jak bliżej źródła. Przy brzegach rosną trzciny oraz pałki wodne. Na powierzchni wody można zobaczyć grzybienie i grążele. Roślinność stanowią przeważnie moczarka i rzęsa wodna. W wodach żyją karpie, szczupaki, leszcze i płocie. Opowiem o życiu w polskim jeziorze. Tak jak rzeki mają trzy różne warunki życia, bieg górny, środkowy i dolny, tak jeziora mają również wydzielone trzy strefy życia organizmów. Pierwsza strefa nazywa się przybrzeżna, gdzie światło dociera do samego dna, co umożliwia rozwój roślinności.
Drugą strefę określa się otwartą tonią wodną i ciągnie się przez całe jezioro, ale granicą jest głębokość, gdzie dociera światło. Poniżej tej granicy jest trzecia strefa, wód głębokich, gdzie światło już nie dociera. W strefie przybrzeżnej można zaobserwować rośliny wodne: moczarka, grzybienie, wywłócznik, trzcina, pałka wodna, grążel, rdestnica. Żyją tu liczne ssaki jak bóbr, wydra, piżmak oraz ptaki, czapla, żuraw, łabędź, perkos, kaczka, trzcinak, zimorodek. Żywią się one mięczakami, ślimaki, małże, na przykład szczeżuja, rakami, żabami i rybami. W jeziorze można spotkać ryby występujące również w rzekach, na przykład szczupaka, okonia, płoć. W strefie otwartej toni wodnej, gdzie dociera światło, występuje plankton oraz drapieżne ryby jak sandacz i okoń. Zaś w strefie wód głębokich, gdzie nie docierają promienie światła, nie ma roślin. Żyją tu nieliczne zwierzęta jak małże, rurecznik i ryby, na przykład sieja i leszcz. Zapamiętaj, na Ziemi występują wody śródlądowe oraz morza i oceany. Wody śródlądowe dzielimy na wody stojące, na przykład jeziora, stawy, bagna, wody płynące, na przykład rzeki, potoki, strumienie, kanały. W Polsce występuje wiele rzek. Ze względu na warunki życia wyróżniamy górny bieg rzeki, środkowy bieg rzeki i dolny bieg rzeki. Jeziora mają różne strefy życia organizmów. Strefa przybrzeżna, strefa otwartej toni wodnej i strefa wód głębokich. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów oraz do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia!